Witajcie, to znowu ja. <clears throat> Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na temat zasady gąbeczki, to znaczy jak uczyć się języków obcych. Otóż jeżeli weźmiemy gąbeczkę do ręki i spróbujemy z niej coś wycisnąć, niestety niewiele wychodzi. Trzeba ją głęboko zanurzyć w wodzie i podtrzymać, żeby wtedy przy delikatnym naciśnięciu gąbki coś z niej wyleciało. Otóż za chwileczkę zobaczymy, na czym to dokładnie polega. Tak więc zasada gąbki, tak zwana Sponge Principle. Jest to prezentacja dla tych wszystkich, którzy zmagają się z uczeniem języków obcych, w szczególności z języka angielskiego. W trakcie tej prezentacji przedstawię troszeczkę teorii, ale też chciałbym pokazać Wam praktyczne sposoby uczenia się języków, jak również sposoby przygotowywania się do różnego rodzaju certyfikatów językowych. Otóż możemy zadać sobie pytanie, dlaczego zmagamy się tak bardzo, ucząc języka z książek. Musicie zauważyć, na pewno znacie ten podział na poziomy językowe. Do poziomu B1, do poziomu przedśrednio zaawansowanego metody tradycyjne, metody książkowe, komunikacyjne działają. Natomiast mniej więcej od poziomu średnio zaawansowanego, czyli tak naprawdę od poziomu First Certificate, od poziomu podstawowej matury z angielskiego lub nawet przed, nawet przygotowywując się do matury z angielskiego, trzeba troszeczkę rozszerzyć zakres działania. Za chwileczkę powiem jak. Musimy pamiętać o tym, że angielski jest najdynamiczniej rozwijającym się językiem na świecie. Jest to język, który funkcjonuje na wielu kontynentach, w wielu krajach. Jest to język internetu, język osiągnięć technicznych. W związku z tym co miesiąc pojawia się w nim po kilkadziesiąt nowych wyrażeń i fraz, które w przeciągu miesiąca potrafią się na przykład stać tak zwanymi buzzwords, czyli wyrażonkami, których wszyscy używają i które tak prawdę mówiąc native'i się muszą nauczyć. Ja pamiętam swoje spotkanie z Jeffrey Archerem, kiedy to w którymś momencie czytając gazetę, kazał mi sprawdzić jakieś słówko w internecie, ponieważ on go nie znał. Człowiek, który wydał miliony książek na całym świecie, pisarz angielski, nie znał jakiegoś tam słówka po angielsku, ponieważ ono się narodziło w danym momencie. Dlatego tak ważne jest utrzymywanie kontaktu z językiem angielskim, czy to przez oglądanie telewizji, słuchanie podcastów, generalnie nasączanie się tym językiem regularnie. Przyjrzyjmy się teraz mechanizmom nauczania języka. Nie wiem, czy pamiętacie, jak będąc dziećmi nauczyliśmy się naszego języka natywnego, czyli polskiego.
Zapewne nie pamiętamy tego i dlatego nam się wydaje, że przyszło to od tak. Natomiast wierzcie mi, spędziliśmy wiele miesięcy, jeśli nie lat, słuchając dokładnie naszych rodziców, tudzież naszego rodzeństwa. Później w którymś momencie zaczęliśmy wydawać z siebie jakieś dźwięki, komunikować się ze światem zewnętrznym. Te dźwięki stały się coraz bardziej wyrafinowane, więc zaczęto nas poprawiać. Po kilku latach zabrał się za nas system edukacji, gdzie nauczono nas czytać, potem pisać. I te same mechanizmy funkcjonują nadal w naszym umyśle, tylko przez to, że już jesteśmy świadomi świata niejako i nie pamiętamy tych zmagań na początku, kiedy to nie rozumieliśmy wszystkiego, co słyszeliśmy dookoła, wydaje nam się, że jest tak trudno nauczyć się języka obcego. Natomiast te same mechanizmy nadal funkcjonują w naszych głowach i nadal możemy je uruchomić, wyrabiając sobie odpowiednie nawyki. Wtedy to, tak więc pamiętajmy o tym, że te nawyki, które wyrobiliśmy sobie w dzieciństwie, wszyscy się nauczyliśmy naszego języka natywnego. Polski jest cholernie trudnym językiem. I zwróćcie uwagę, że w całości, mówiąc po polsku, mówimy słuchowo tak naprawdę. Wszelkiego rodzaju odmiany, z którymi tak zmagają się obcokrajowcy, my mamy wgrane niejako na dysk twardy i tych samych mechanizmów potrzebujemy ponownie użyć, wyrabiając sobie odpowiednie nawyki, ażeby nauczyć się języka obcego. I tych samych mechanizmów należy używać, ażeby utrzymać znajomość języka obcego. Dzięki tym nawykom, które postaram się Wam wpoić, tudzież wytłumaczyć, odtwarzamy te procesy, dzięki którym nauczyliśmy się języka. Słuchajcie, co jest bardzo ważne. Najpierw słuchamy, nie rozumiejąc wszystkiego, uruchamiamy wyobraźnię, obserwację języka ciała mówiącego, by potem było odwrotnie. Bardzo często osoby uczące się języka mają taką misconception, że jeżeli dobrze się nauczą, to dopiero wtedy to będzie jak po polsku, to znaczy włączą telewizor, będą wszystko rozumieć. Jest odwrotnie. Najpierw, słuchajcie, trzeba oglądać od poziomu powiedzmy B1, tak? Czy poziomu A3+. Warto zacząć oglądać telewizję, warto zacząć oglądać sobie różnego rodzaju materiały w internecie i być troszeczkę jak taka małpka, to znaczy będą zdania, których nie będziecie rozumieć. Po jakimś czasie będą pewne wyrażenia, części zdań, których nie będziecie rozumieć, a potem już będą poszczególne słowa, których nie będziecie rozumieć. Natomiast Jest to powolny proces, ale on następuje. Przy systematycznym zanurzaniu się w język postępy widać średnio co pół roku. Jeżeli codziennie poświęcicie pół godzinki na to, żeby oglądać telewizję, na przykład przygotowywując sobie śniadanko rano, włączacie CNN, Sky News czy BBC World, to sobie leci w tle, robicie kawkę, jecie śniadanko, oglądacie. To są te same wiadomości, co w polskiej telewizji, mówimy o tych samych zjawiskach. Jesteście w stanie zrozumieć przesłanie. Natomiast słuchając, niejednokrotnie podświadomie zapamiętujemy wyrażenia, które później napotykamy w tekstach i następuje w naszym mózgu połączenie neuronów. Słówko plus znaczenie. Tak uczyliśmy się języka polskiego. Pewne zjawiska nawet było gorzej, bo nie potrafiliśmy czytać, więc pewne zjawiska musieliśmy sobie wykoncypować sami. I słuchajcie, nadal, tak jak dzieci, musimy języków obcych się uczyć, je absorbować niejako. Dlaczego jest to takie ważne, uczyć się ze słuchu, nie z podręcznika? Dlatego, że w sytuacjach stresowych, na przykład rozmowa z native'em, czy generalnie rozmowa po angielsku, celniejsze jest odnoszenie się do pamięci słuchowej niż wzrokowej, która zabiera więcej czasu. Słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje z plikami audio i z wysokiej jakości zdjęciami w komputerze. Komputer szybciej jest w stanie odtworzyć, czy szybciej jest w stanie ściągnąć z internetu krótkie pliki audio niż bardzo rozbudowane pliki filmowe czy fotografie. I tutaj na tym polega ta różnica, że jeżeli uczymy się języka z podręcznika, później w rozmowie staramy się odnieść do tej wizualnej części naszej nauki. Natomiast jeżeli regularnie słuchamy sobie czegoś tam, to wtedy odnosimy się do pamięci słuchowej i niejednokrotnie produkujemy właściwą frazę czy właściwe wyrażenie. Na zajęciach u mnie bardzo często zdarza się tak, że ktoś coś mówi, czy coś czyta i czyta dobrze, po czym zatrzymuje się i poprawia się na źle. Dlatego, że najpierw odniósł się automatycznie, tak jak w języku polskim, do pamięci słuchowej, a później zaczyna przeszukiwać te pliki wizualne i stwierdza, że nie, że jednak słówko word na przykład powinno się czytać word, tak, a nie word, tudzież world, słówko świat. Bardzo często się tak dzieje i to jest właśnie ten proces, o którym mówię i który warto w sobie wyrobić. Słuchając regularnie języka, którego się uczymy, poprawiamy wymowę, zrozumienie, płynność, intonację języka i co najważniejsze, nie brzmimy po polsku, co niejednokrotnie oznacza bycie zrozumiałym. Kiedy Anglik rozmawia z Polakami, wierzcie mi, że przeżywa większe katusze niż Polacy rozmawiający z Brytolami.
Dlatego że nasz sposób, nasz system głosek zupełnie jest rozbieżny od systemu głosek brytyjskiego angielskiego czy amerykańskiego angielskiego. Dlatego warto dużo słuchać, warto powtarzać nawet pewne frazy po tym, jak usłyszymy je w telewizorze czy na słuchawkach, żeby wyrobić sobie odpowiednią wymowę, odpowiednią melodię języka. Pamiętajmy o tym, że nasz mózg, jak każdy komputer, wymazuje niepotrzebne pliki. Czyli wyobraźcie sobie, nieustannie nagrywamy świat. Pamiętacie, co wydarzyło się dzisiaj rano, co wydarzyło się godzinę temu. Jest to w tej naszej pamięci tymczasowej. Jeżeli wydarzyło się coś naprawdę ważnego, to będziemy to pamiętać całe życie i nie tylko kwestie wizualne, ale wszystkie zmysły nagrywają dane odczucia, sytuacje, zapachy. Wyobraźcie sobie, ile to miejsca zajmuje na twardym dysku. Pomyślcie też o przykładzie zwiedzanego dawno miasta. Jeżeli pojedziecie do danego miasta po kilku latach, jesteście w stanie dojść do rynku, do stacji, na lotnisko, pamiętacie mniej więcej, jak to wygląda, czy na samym lotnisku wiecie, gdzie jest wasz ulubiony sklep, wasza ulubiona kafejka. Jesteśmy w stanie odtworzyć tę drogę, to znaczy, że gdzieś to tutaj, w tej niesamowitej maszynie, zostało to napisane, zapisane. To samo dzieje się w snach, w trakcie mycia naczyń, przypominają nam się różne sytuacje z dnia, z przeszłości. To znaczy, że to wszystko gdzieś tam tkwi. I wyobraźcie sobie, że mózg ma do wyboru albo sytuację traumatyczną jakąś, albo bardzo przyjemną, albo bardzo relaksującą i ma do wyboru stronę z podręcznika, którą z panią w klasie, z kredą przerobiliście. I wierzcie mi, że te informacje, które zaczerpnęliście z podręcznika, są spychane gdzieś na obrzeża naszej świadomości albo zupełnie wyrzucane, wymazywane, bo nie są one ważne dla naszego mózgu. Natomiast jeżeli regularnie, codziennie będziemy stymulować nasze centrum językowe, które znajduje się mniej więcej tutaj, nie bez powodu robię ten gest, wtedy mózg uznaje, że te informacje są ważne, zawarte w tym pliku, w tym centrum językowym. Po pierwsze, nie będzie ich wymazywać, a po drugie, słuchając regularnie danego języka, będą one wzmacniane. W kwestii podręczników, słuchajcie, wszystkie podręczniki zbudowane są na zasadzie intuicyjnej z założeniem nasączenia się językiem. Nigdzie na świecie ludzie nie uczą się języków wyłącznie z podręczników, tylko i wyłącznie w Polsce. Wiem, że jest to dość mocne stwierdzenie, natomiast wierzcie mi, jest to prawda.
Ja bardzo zachęcam swoich studentów do tego, żeby słuchali, oglądali telewizję. Zresztą moje metody na tym polegają, że na dzień dobry analizujemy jakiś materiał filmowy. Zmuście do tego też swoich lektorów. Jeżeli lekcja odbywa się tylko i wyłącznie na podstawie tego, co mówi lektor, to jest to czas stracony i są to pieniądze wyrzucone w błoto. Na każdych zajęciach musicie mieć prawo do posłuchania jakiegoś fragmentu czy przeanalizowania tego, co mówią nativi, bo inaczej nie jesteście się w stanie nauczyć języka. Mało tego, później te nagrania najlepiej jest sobie w domu odtworzyć po kilka razy i w ogóle stworzyć taki plik w komputerze, gdzie wszystkie te materiały audio czy wideo wrzucacie i powiedzmy co kilka miesięcy robicie sobie taką wielką powtórkę, czyli po prostu sobie odtwarzacie, nie wiem, w trakcie odkurzania, malowania paznokci, mycia naczyń, niech to leci, żeby znowu wysłać do mózgu sygnał, że jest to ważne i te informacje audio, czy wideo, czy słuchowe powinny zostać zachowane, tak jak to stało się w języku polskim u nas wszystkich, prawda, że pamiętamy, jak to się wszystko odmienia, po prostu dlatego, że zostało to nagrane na twardym dysku i naszemu mózgowi nie wolno tego wymazywać. Bardzo często, kiedy rozmawiam ze swoimi studentami, oni mówią, no dobrze, no oglądamy to CNN, to Sky News, to BBC World, ale ja bym tak nie powiedział. Ja wszystko rozumiem, ale ja bym tak nie powiedział. Pamiętajcie, że nasze Language Center składa się z tak zwanego czynnego i biernego słownika. Słownik bierny to jest ten, w którym znajdują się wszystkie słówka, które poznaliśmy i które pamiętamy oczywiście, i to pozwala nam zrozumieć dany język. Słownik czynny to ten, który pozwala nam wypowiedzieć pewne słowa. I teraz tak, im bardziej rozszerza nam się słownik bierny, tym bardziej rozszerza nam się słownik czynny. I to właśnie następuje poprzez słuchanie, czytanie książek, oczywiście czytanie różnego rodzaju materiałów. Zapamiętujemy, a później im więcej słuchamy, im więcej nam się nagra w mózgu, tym bardziej jesteśmy w stanie powiedzieć. I to jest ważne, że jeżeli chcemy mówić ładniej, to musimy więcej słuchać. Im lepiej chcemy mówić, tym więcej musimy słuchać danego języka. Tak samo jak zresztą było po polsku. Słuchajcie, za chwileczkę przedstawię Wam sposoby nasączania się językiem. O telewizji satelitarnej już powiedziałem. Słuchanki z żyganki, co to jest? To jest taka ładna nazwa na te wszystkie pliki audio, które napotkaliście w życiu w podręcznikach. Wiem, że w Polsce tego nikt nie robi, natomiast ja swoim studentom każę zgrać płytkę z nagraniami do komórki i te wszystkie przerobione lekcje, które już zrobiliśmy, oni mają sobie odtwarzać non-stop, w drodze do pracy na przykład, czy do szkoły. Mają tego słuchać, szczególnie od rana, kiedy nasz mózg jest obudzony, kiedy nasz mózg chłonie informacje. Nawet jeżeli my jesteśmy zaspani, to wierzcie mi, mózg zbiera wszystkie informacje z otaczającego świata. I dlatego nazywam je słuchankami zżygankami, bo macie ich słuchać do zżygania. Macie ich słuchać do tego momentu, kiedy obudzeni w środku nocy przypominają wam się różnego rodzaju frazy, melodie języka i tak dalej. Na pewno macie w domu jakieś stare podręczniki, stare płytki. Powrzucajcie sobie na komórkę, odsłuchujcie ich po kilkadziesiąt razy, odsłuchujcie je, aż w końcu będziecie ich mieli dosyć i wtedy będziecie gotowi na podcasty. O podcastach za chwileczkę też powiem, o listach słówek, które są bardzo ważne, o Kindlu powiem kilka słów i o książkach bilingwalnych. A potem pomówimy troszeczkę na temat przygotowywania się do certyfikatów językowych. Dobrze, słuchajcie, teraz czas opowiedzieć sobie o tym, jak praktycznie uczyć się języka, praktyczne sposoby. Bardzo często na zajęciach ludzie narzekają, że ciągle pojawiają się nowe słówka, oni nie mają się jak ich nauczyć i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w miarę możliwości ja staram się te słówka, których się już nauczyliśmy wcześniej, używać w rozmowach, żeby właśnie ciągle wzmacniać ich istnienie w mózgu. Natomiast bardzo ważnym jest, ażebyście byli w stanie przygotować sobie, czy prowadzić zeszycik ze słówkami. Słuchajcie, to jest mój zeszycik, kiedy przygotowywałem się do certyfikatu z hiszpańskiego. I nie wiem, czy to będzie dobrze widać, natomiast zauważcie, że niektóre słówka są tutaj podkreślone w różnych kolorach, wykreślone, zakreślone. Oznacza to, że tych słówek ciężko mi było się nauczyć, ciężko było je zarejestrować w pamięci i stąd dobrze jest użyć takiej fajnej metody, że na przykład mamy listę słówek, które się pojawiły w ostatnich miesiącach na zajęciach i co pewien czas tę listę słówek sobie przeglądamy. Słuchajcie, sobota rano, robimy sobie kawkę, wtedy jesteśmy wyspani, zrelaksowani, może to być niedziela rano, jeżeli nie imprezowaliśmy poprzedniego wieczoru. Przeglądamy te słówka i powiedzmy po dwóch, trzech takich przeglądnięciach zauważycie, że pewne słówka już doskonale znacie, natomiast są takie, które ciężko zapadają w pamięć i wtedy je podkreślamy sobie na żółto na przykład. I potem w kolejnym tygodniu skupiamy się już tylko i wyłącznie na tych słówkach podkreślonych na żółto. I zobaczycie, że po dwóch, trzech razach zdarzy się tak, że część tych słówek już pamiętacie, natomiast nadal pozostanie kilka, których jakoś nie chcą zapaść w pamięć. To jest normalne. Teoretycy języka, teoretycy nauczania języka mówią, że dane słówko musi się pojawić 7 razy gdzieś w naszym otoczeniu, żeby mózg w końcu zechciał je zarejestrować łaskawie. Pamiętajcie, że jest to ogromna maszyna, która musi dzień w dzień nagrywać ogromne ilości informacji, więc to musi być naprawdę powtórzone kilka razy, żebyśmy się tego nauczyli. Stąd to podkreślanie najpierw tam na żółto, później na zielono, a później takie słówka, które już ewidentnie w uparty sposób nie chcą nam się pojawiać w pamięci, wtedy te słówka podkreślamy sobie na czerwono, na przykład stawiamy wykrzyknik lub tworzymy nową listę tylko i wyłącznie z tymi słówkami, których nie udało nam się zapamiętać. Jeszcze chwilka na temat słuchanek zżyganek, szczególnie kiedy przygotowujecie się do jakichś certyfikatów lub dorwiecie jakąś fajną książkę z nagraniami. Znowu hiszpański, słuchajcie, to są transkrypty jednej z książek, El Ventilador. Co jest ważne, to to, żeby za pierwszym razem, kiedy już sobie powiedzmy przerobiliśmy dany podręcznik, przerobiliśmy daną partię materiału, żeby zaglądnąć na tył książki, tam macie właśnie transkrypty i za pierwszym razem przesłuchać sobie te wszystkie nagrania z tekstem przed oczyma, żeby wszystkie słówka były dokładnie znajome. I później po przeanalizowaniu takim tych nagrań możemy je, idąc do pracy, do szkoły, odsłuchiwać sobie na komórce. Słuchajcie, żyjemy w XXI wieku, mamy w kieszeni komputer tak naprawdę, pozwólmy się temu komputerowi edukować. Na pewno jesteście fanami oglądania filmów w internecie czy filmów w telewizji bez tak zwanego przez nas i uwielbianego dubbingu, który tak naprawdę nie jest dubbingiem, bo dubbing to jest podkładanie głosów przez różnych aktorów, natomiast u nas jest to facet, który czyta również role damskie. To opowiem anegdotkę. Swego czasu rozmawiałem z native'em, który był zszokowany tym, że Phoebe z Friendsów mówi męskim głosem w polskiej telewizji. Słuchajcie, my mówimy o sztuce lektorów w telewizji polskiej, tych ludzi, którzy czytają kwestie z filmów. Natomiast wierzcie mi, zapewne już się zorientowaliście, że jest to kastracja tak naprawdę sztuki filmowej. Nie boję się użyć tego słowa. Słuchajcie, 30% tego dzieła, którym jest powiedzmy film czy dany serial, jest wykastrowana, jeżeli zagłuszamy głosy aktorów, oryginalne głosy aktorów, głosem faceta, który czyta coś z kartki. Bez względu na to, jak dobrze on to robi, bo to też jest sztuka, trzeba oddać chwałę tym ludziom. Natomiast zauważcie, że kiedykolwiek pojedziecie do Holandii, do Danii, do Szwecji, do wszystkich małych państewek, oni świetnie mówią po angielsku, niejednokrotnie z akcentem amerykańskim. Dlaczego? Dlatego, że od samego dzieciństwa oni są zmuszani do oglądania telewizji z napisami. To nie jest tak, że mają zapodane na talerzu kwestie w ich języku natywnym. Muszą zrobić wysiłek, żeby to poczytać. Większość z nich to robi. Natomiast przy okazji się osłuchują z językiem i potem już tak naprawdę nie muszą czytać tych napisów, tych <clears throat> podpisów, subtitles po angielsku. Tak a propos, ten dubbing, który my nazywamy dubbingiem, po angielsku się nazywa voice over, bo to jest nałożenie po prostu jednego głosu i tak jak mówię, wykastrowanie dzieła, którym jest film lub serial. Dlatego rada. Jeżeli oglądacie filmy w telewizji, spróbujcie wyłączyć ten pieprzony voice over. Jeżeli oglądacie seriale czy filmy w internecie, możecie sobie za pierwszym razem oglądać z napisami, natomiast postarajcie się jeszcze raz obejrzeć dany film czy dany odcinek, wyłączając napisy kompletnie, żeby sobie nagrać go, już doskonale wiecie, o co chodzi. Skupcie się na tym, co ci ludzie mówią i jak ci ludzie mówią. I zobaczycie, że po pewnym czasie już nie będziecie potrzebowali tych napisów, które notabene bardzo często są robione źle. Niestety różni ludzie tłumaczą, czy różni ludzie parają się tłumaczeniem tych filmów w Polsce i bardzo często nie załapują pewnych smaczków, które wy, jako inteligentni ludzie, już dawno znacie, tylko przez to, że po prostu czytacie, skupiacie się na tych napisach, nie zwracacie uwagi na to,